Cześć!
Witam, z tej strony Oliver i dzisiaj e, Update Edition X X L blisterki.
Arek. Nowa kolekcja, super sprawa, także mamy blisterki.
Cztery saszetki, dwie małe i jedna X X L.
Tak, jesteśmy bardzo ciekawi, co nam się trafi. Tak wygląda on z tyłu, ten blisterek. No, no to nie będziemy przedłużać. Jestem bardzo ciekaw, czy coś się trafi ciekawego z Ajaxu, coś może. I uwaga, uwaga, ja już mam otwarte.
Też.
Wysypujemy.
No.
Ja dałem tak o, żeby było tyłem. O, X L K, X X L K została się. No, wychodź. Ja mam napastnika, to wiem na pewno. X X L K to u mnie napastnik.
U mnie mm, pomocnik.
Pomocnik. No to na pewno będą różne, nie trafiliśmy tych samych.
Tak.
To już dobra informacja.
No.
No to kto pierwszy?
Ja.
Dobra, uwaga, uwaga!
Jorginho!
Wow, Chelsea. A u mnie napastnik. Tak damy, tak damy.
Trzy, dwa, jeden. Messi!
Wow, Messi, no superancko. Mamy Messiego X X L, no nie wytrzymam.
Teraz małe.
Ale fajnie.
O, Kovac, Fehervar i Sisley.
Mhm. Tak. Czyli takie...
To.
A ty masz dwie, tak? Bo są dwie małe, to były?
No. Mhm.
Aha, uwaga, a u mnie napastnik.
O!
Wow, Robercik, Robert Lewandowski, no elegancko. I jeszcze jedna mała. Uwaga. I Olympiakos Androutsos.
No wszystkich nie ma.
<laughs> Czyli te są w albumie, tak?
No a Pałok nie bierze.
Tego nie ma, Pałoka nie ma, no to Pałok musi iść na bok. I tak, ja mam cztery saszetki. Damy go tak z boku.
Ja też mam cztery.
No to dobra, to kto zaczyna?
Ja.
Dobra.
I wszystkie limitki różne poza, poza ten Sisley chyba.
Mm. No, to ciekawe, co to wpadnie nam teraz.
Barca.
Mhm.
Jest Punda Bayernu.
Tak, Davis.
City.
Zinchenko.
Giroud Milan. Koke Atletico i a Neymar Paryż.
<laughs> Już chciał mówić, że rarka, ale... No, zobaczymy, co u mnie wleci. Pierwszego.
Szachtar. City Cancelo. Milan Florenzi.
Olympique Lyon.
Tak, Dembele. Wow. Harry Maguire, kapitan Manchester United. I jeszcze jeden napastnik Dybala, Juventus.
Tu jest też Dybala.
No. A Dybala odchodzi w lecie z Juventusu.
O, i tu też jest Neymar.
No. Także już jego w lecie nie będzie w Juventusie. No.
To to będzie a Vlahović.
Ale gdzieś indziej. No Vlahović jest, ale Dybala chce odejść.
Milan Diaz.
No.
Jest punkt dla Paryża. I dla Chelsea.
Tak, Lukaku.
Inter. Korea.
Mhm.
Olympiakos.
Proszę, coś dla Olympiakosu nawet się wpadło.
I Impact Signing Locatelli.
Kapitan Juventus.
To Fehervar jeszcze nic nie.
A na pewno Fehervar jest w albumie? Tak?
No.
Było to? <laughs> No to dobra. To druga moja. Znowu Szachtar.
I normalnych też było.
Znowu ten sam. Znowu ten sam <laughs> Szachtar. I Cancelo, patrz, tak samo miałem Cancelo. Florencji, ej, no chyba miałem tą samą saszetkę. Albo? No tak, Florencji tak samo u mnie był. Korea, Inter. I zobaczymy teraz. Popatrz, Maguire to samo. I co tu będzie? Ale tu jest inaczej, De Vrij, Inter, ale <laughs> praktycznie te same saszetki się trafiły.
De Vrij.
No, no, no to jedziemy dalej.
Dumfries Inter. Real Valverde. Roja Palmeiras.
Mhm.
Boca. Advincula.
Tak, takie ciężkie nazwisko. <laughs> I co, dwóch obrońców czy dwóch bramkarzy to jest?
Obrońców.
Obrońców. Wow.
O, ta y, pff, Mazraoui i y, Boateng.
<laughs> Mazraoui. <laughs> Olimp. Tak jest, Olympique Lyon, dobra. Czyli co, jeszcze ten właśnie Fehervar bez punktu. Fajnie by było, jakby jakaś rarka wpadła.
Ale nie Varan.
No.
Już.
Olympique Lyon, Shaqiri. Chelsea, Ziyech.
O, Fehervar.
O, jest Fehervar w końcu. Punkt dla Fehervaru. Boca. I pomocnik i obrońca.
Tomasz.
Pomocnik.
Fehervar.
Tak, Nego znowu. Punkt dla ten. I Palmeiras, Piquerez.
Przedostatnia saszetka.
Mhm.
No, u mnie ostatnia.
U ciebie ostatnia, u mnie, znaczy ogólnie przed.
United, Fred, B V B, Lemar, O Paryż, Mendes,
Fredzik. Mhm. Atletico. Tak, ci co, Paryż wychodzi na prowadzenie. I Messi.
y, Atletico i Chelsea.
I Chelsea, czyli remis na razie, trzy trzy. <laughs> No i uwaga, czy jakaś, czy ta ostatnia saszetka zdecyduje, czy nie? Czy będzie remis? Real Madryt, Militao, Boca, Vasquez, United, Telles, Dembele, Olympique Lyon. I zobaczymy, zobaczymy, co tu będzie. Olympique Lyon, kapitan Dubois. I ostatnia karta na dzisiaj. Olympique, Olympiakos, czyli punkt dla Olympiakosu.
Tak.
Manolas, Impact Signing, czyli co? Remis pomiędzy, tak, X X L-ki, jak to mówią, wygrały w sumie ten pojedynek, <laughs> bo miały po trzy karty, małe limitki, no najwięcej dwa, ale ogólnie jest remis, nie?
Paryż i Chelsea.
Także, no szkoda, rarki nie ma, ale ładne karty, cieszymy się na kolejne karty.
No.
I przede wszystkim fajne limitki, no bo X X L-ka Messiego i mała Lewandowskiego, no to jest fajna sprawa. Także zapraszamy na kolejne filmy, dziękujemy za dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się, miłego dnia.
Pa.